14. raz jesteśmy nad tym jeziorem. Od 5 lat nie ma niestety lodu, więc to morsowanie chyba powoli zmienia nam się na topienie marzanny. Ale faktycznie to już jest tak tradycyjnie zakorzeniona tutaj nad naszym jeziorkiem impreza, że to już jest kawał historii, historii związanej z ludźmi, z ratownikami, ze strażą pożarną, ponieważ to morsowanie to nie jest tylko zwykła impreza, w której wszyscy chcą wejść do wody i tylko się wykąpać, natomiast każdego roku dbamy o to, żeby szkolić z zakresu bezpieczeństwa nad wodą, na lodzie. No i dzięki temu z taką dumą można powiedzieć, że nie tylko zimą, ale i latem na tym jeziorze nigdy nie mieliśmy żadnego utonięcia od wielu, wielu nastu lat.
Pamiętam, jak było pierwsze zanurzenie, no to było takie trochę, jak to się mówi, ciekawe, bo dlatego, że nikt się wtedy jeszcze nie kąpał, nie pomyślał. A to wszystko wymyślił Walczak, żeby tutaj zorganizować właśnie takie pokaz ratownictwa, kąpiel morsów. No i to tak ten szybko czas upływa, że już mamy dzisiaj 14. raz.
Jestem bardzo dumna z tego i z tej okazji żeśmy założyli naszą grupę taką, która się nazywa Wesołe Orki. No jest nas trochę około 20, ale to tak różnie bywa. Ale aktywnie uczestniczymy, tu morsujemy sobie sami 2 razy w tygodniu. Jesteśmy zdrowsi przez to. Naprawdę, ani mąż, mój mąż to werwę taką, mając 79 lat w tej chwili, ma taką werwę, że nie poznaje człowieka. <laughs> Tak się, no.
Ja co prawda morsuję czwarty sezon. Morsowanie to jest, odkąd ja pamiętam, to jest moje trzecie albo czwarte morsowanie tutaj, jak dobrze pamiętam, i wspominam sobie bardzo dobrze. W końcu jestem u siebie, bo mam 12 km tutaj do Białego Boru.
Szczecinek kontra reszta świata. Proszę Państwa. I Wikingowie. Ale proszę Państwa. Ale Szczecinek się nie poddaje, walczymy. Brawo.
Ja jako mieszkanka gminy Biały Bór na pewno mogę zapewnić, że na pewno jest jedna z imprez, którą naprawdę przyjeżdżam i mogę polecić z całego serca, ponieważ jest bardzo fajna atmosfera, jest bardzo dobrze przyjaciół, innych klubów z okolic, także jest integracja i jest super. Nawet deszcz, który dzisiaj jest, no nie przeszkadza nam w uczestniczeniu. Ja już od długiego czasu ja nie choruję, wiadomo, przeziębienie to jest wiadomo standardowa rzecz, jaka jest normalnie w życiu, ale ja na przykład po morsowaniu bardzo dobrze śpię, bardzo dobrze się czuję, nie muszę, no wiadomo, narzekam czasem na zimno, ale to jest standardowy stan po każdym, no jak to zimową porą.
Jest fajna atmosfera, jest fajnie zorganizowane. Tak jak widać, mamy zabezpieczenie, jest straż, WOPR jest. No i oczywiście rzesza morsów, którzy są i sympatycy, którzy już się kąpią już od lat, sympatyzują z nami. Naprawdę jest fajna atmosfera i dla takich tutaj właśnie klimatów można przyjeżdżać. Naprawdę jest fajnie.